Od maja 2024 roku Rosja naciera w kierunku Wowczańska w obwodzie charkowskim. To przygraniczne miasto zostało zrównane z ziemią. Ostrzały artyleryjskie i uderzenia czołgów zrujnowały niegdyś tętniące życiem miasto. A jednak Rosji nie udało się po prostu wjechać i zająć Wowczańska. Dlaczego Ukraina zniszczyła całą rosyjską broń pancerną? Żołnierze Putina maszerowali na śmierć w Wowczańsku pieszo, podczas gdy Kreml odmawia przyjęcia swojej całkowitej porażki. Nie żebyś wiedział o tym wszystkim, jeśli wierzysz Rosji i jej nieustannym twierdzeniom, że Ukraina stoi na skraju klęski. Rosja chce, żebyś wierzył, że jej czołgi toczą się z miasta do miasta, niszcząc Ukrainę po drodze w wojnie, która nieuchronnie pozostawi zrujnowany kraj w rękach Putina. Ale rzeczywistość jest taka, że czołgi nigdzie w Wowczańsku nie jadą. Rosyjskie pojazdy opancerzone również. Według Euromaidan Press Rosja od lata 2025 roku nie była w stanie przeprowadzić ani jednego skutecznego zmechanizowanego natarcia przeciwko ukraińskim pozycjom obronnym w tym mieście w obwodzie charkowskim. A powód jest bardzo prosty. Rosji skończyła się broń pancerna. Wszystko, co pozostało w kierunku Wowczańska, to porzucone pojazdy, które rosyjskie siły zostawiły po poniesieniu porażek z rąk Ukrainy i jej dronów. Do tych dronów i ich wpływu wrócimy za chwilę. Najpierw trzeba omówić sytuację w Wowczańsku. Obecnie zmechanizowane natarcia zostały wyrzucone do kosza, ponieważ Kreml polega na małych grupach piechoty, aby prowadzić ataki w mieście. Te grupy mają działać skrycie, być zdolne do infiltracji. Jednak każdy metr ukraińskiego terytorium, który zdobywają, jest okupiony ogromnymi stratami, co rodzi oczywiste pytanie. Po co wysyłać tak małe oddziały? W podejściu Rosji jest pewien wypaczony rodzaj logiki, w którym rolę odgrywa przypadek. I nie chodzi tylko o to, że Rosji skończyła się broń pancerna. W połowie 2025 roku Rosja zaczęła przechodzić na podejście polegające na użyciu małych oddziałów piechoty, próbując zdobywać terytorium Ukrainy w sposób nieregularny. Zniknęły typowe podejścia zmechanizowane, w których Rosja próbowała przebić się przez ukraińską obronę, używając czołgów i pojazdów opancerzonych, co zwykle prowadziło do ogromnych strat sprzętowych po stronie Rosji. Małe oddziały stworzono po to, by ominąć ukraińską obronę. Pomysł, jak informował Business Insider w październiku, polegał na tym, by te oddziały były na tyle dyskretne, żeby mogły uniknąć hord ukraińskich dronów IFS, F, PW i rozpoznawczych patrolujących strefy rażenia między pozycjami Rosji a ukraińską obroną.
Rosyjska piechota była prowadzona przez same drony. Business Insider opisywał, jak poruszali się coraz wolniej wzdłuż linii frontu, licząc na znalezienie luk w ukraińskiej obronie. Jeśli zespoły infiltracyjne znajdą takie luki, przemykają przez nie i próbują umocnić się za liniami wroga, a celem staje się utrzymanie nowej pozycji do czasu nadejścia posiłków przy jednoczesnym wywołaniu jak największego chaosu na ukraińskich tyłach. Do pewnego stopnia to sprytna strategia. Jak powiedział Business Insider w październiku, ukraiński żołnierz o imieniu Artem, były zastępca dowódcy III Brygady Szturmowej Ukrainy. Małe oddziały rosyjskich żołnierzy często używają namiotów i naturalnych osłon, aby ukryć swoje pozycje. W marszu poruszają się tylko w kierunkach, które wskazują im dowódcy. W końcu oddziały kładą się na odpoczynek i wierząc, że ustanowiono bezpieczną trasę, Rosja próbuje wysłać więcej. Problem dla Rosji polega na tym, że ukraińskie drony niemal zawsze wykrywają tych infiltratorów, albo gdy już dotarli za linię frontu, albo na długo wcześniej. Siły Ukrainy muszą przekierować swoje działania, aby wyeliminować infiltratorów. I w większości przypadków rosyjskie oddziały ostatecznie zostają zlikwidowane. Ale to wszystko jest częścią planu Rosji. Putin mało obchodzi los jego małych oddziałów piechoty. Zostają przyłapani na gorącym uczynku i zniszczeni. To nadal oznacza, że Ukraina została zmuszona do odwrócenia uwagi i zużycia cennej amunicji. A jeśli oddziały nie zostaną wykryte, wtedy Rosja faktycznie ma szansę na postęp. Jak donosi Forces News, niektórzy rosyjscy infiltratorzy dopuszczają się nawet perfidii, czyli zbrodni wojennej, w której żołnierze przebierają się za osoby niebiorące udziału w walce, przez co Ukrainie trudniej ich wykryć. To zacieranie granicy między podstępnymi rosyjskimi żołnierzami a ukraińskimi cywilami ma umożliwiać zasadzki i w niektórych przypadkach podstępem skłonić ukraińskich żołnierzy do strzelania do własnych ludzi. Jak mówiliśmy w podejściu, jakie Rosja stosuje w miejscach takich jak Wowczańsk, jest wypaczona logika. Problem dla Rosji polega na tym, że te małe oddziały przestały działać i wkrótce dowiesz się dlaczego. Na razie rosyjskie ataki małymi oddziałami na Wowczańsk, choć niezbyt skuteczne, są nieustanne. Tylko 2 lutego, jak zauważa Ukrinform, Rosja przeprowadziła 11 ataków w południowym rejonie słobożańskim, którego częścią jest Wowczańsk. I jest powód, dla którego Rosja atakuje tak często, mimo że została sprowadzona do używania żołnierzy, którzy próbują zakraść się pieszo tylko po to, by spotkać nieuchronną śmierć. Putin chce Wowczańska i będzie dalej naciskał na Rosję, by zdobyła to miasto, bez względu na to, jak bardzo armia się rozpada. Wowczańsk nie jest najbardziej oczywistym celem Putina, ponieważ leży w obwodzie charkowskim. Miasto znajduje się w północnych regionach przygranicznych Ukrainy, daleko od walk w Doniecku. Ten obwód jest prawdziwym celem Putina. Chce zdobyć Donieck wraz z Ługańskiem, aby Rosja mogła ogłosić, że posiada cały region Donbasu. Więc ataki na Wowczańsk to na pewno odwrócenie uwagi, prawda? Tak, ale niekoniecznie dla rosyjskich sił. Od maja 2024 roku Rosja wykorzystuje swoje ataki na Wowczańsk, aby zmusić Ukrainę do kierowania żołnierzy gdzie indziej niż do Doniecka.
Nie zrozumcie nas źle. Rosja z pewnością chciałaby zdobyć linię kolejową biegnącą z rosyjskiego obwodu białgorodzkiego przez Wowczańsk do Kupiańska, ale ta linia kolejowa nie jest teraz priorytetem. Raczej wszystko, co Rosja może zrobić, aby trzymać ukraińskich żołnierzy, a zwłaszcza operatorów dronów z dala od frontu donieckiego, jest dla Putina posunięciem na plus. Jednak mogą też istnieć pewne obawy związane z tym, co wydarzyło się w przeszłości, które wpływają na decyzję Kremla w Wowczańsku. Wspomnieliśmy już, że miasto leży w regionach przygranicznych. Rosja bardzo szybko nauczyła się, że tego typu regiony są podatne na zagrożenia, gdy Ukraina uruchomiła swoją kontrinwazję do obwodu kurskiego w sierpniu 2024 roku. Rosja potrzebowała miesięcy i dziesiątek tysięcy żołnierzy, by usunąć stosunkowo niewielki ukraiński kontyngent ze swojego terytorium Kurska, a Putin nie chce powtórki tego incydentu. Samo upokorzenie poważnie nadszarpnęło jego reputację jako silnego przywódcy Rosji, a utrata 62 400 żołnierzy, aby odzyskać Kursk, nie była w planach Putina. To była ogromna liczba żołnierzy, których musiał zastąpić. Rosja boi się kolejnej kontrinwazji. I to sprowadza nas z powrotem do Wowczańska. Położenie miasta blisko granicy, którą Ukraina dzieli z Rosją, czyni je potencjalnym punktem wyjścia dla przyszłych wypadów na terytorium Rosji. Według The New Voice of Ukraine w czerwcu 2025 roku Rosja ma nadzieję, że będzie mogła wykorzystać Wowczańsk jako część tzw. strefy buforowej między terytorium Rosji a Ukrainy. Konkretnie po to, by zapewnić, że ukraińskie wojska nie będą mogły zrobić tego, co zrobiły w Kursku w Biełgorodzie. Dlatego Rosja zniszczyła około 90% Wowczańska. Medium podało, że rzecznik ukraińskich wojsk obrony terytorialnej, major Taras Berezowiec, wyjaśnił tę część rosyjskiej strategii The New Voice of Ukraine. Nazywamy to dziś osiedlem tylko z formalnych powodów, ponieważ przetrwało mniej niż 10% zasobu mieszkaniowego. Major twierdził, dodając, i to właśnie pokazuje tę absolutnie kryminalną taktykę tworzenia, powtarzam, strefy buforowej. W rzeczywistości obejmuje to zniszczenie wszystkiego zgodnie ze scenariuszem Bachmutu i Sołedaru, gdy wróg przeprowadził swoją ofensywę w 2023 roku. Są powody, dla których Putin nadal atakuje Wowczańsk bez względu na to, w jakim stanie są jego siły. I jakie to siły są w stanie bez pancerza i zmuszone do atakowania pieszo. Rzeczywistość dla Rosji jest zupełnie inna niż fantazja o niezwyciężonej sile inwazyjnej, którą Putin chce stworzyć. Drony zniszczyły rosyjską broń pancerną w Wowczańsku i teraz skierowały swoją uwagę na nieszczęsnych żołnierzy próbujących się infiltrować. Ale zanim wejdziemy w to głębiej, oglądasz The Military Show. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś teraz, jest idealny moment, jeśli chcesz mieć pewność, że zobaczysz wszystkie nasze filmy, gdy tylko zostaną opublikowane.
Wracając do dronów Ukrainy, jasne jest, że Rosja chce Wowczańska, nawet jeśli miasto nie jest priorytetem. Jednak zdobycie Wowczańska, nawet w jego zrujnowanym stanie, jest dla Rosji praktycznie niemożliwe, ponieważ nie jest już w stanie przeprowadzać zmechanizowanych natarć. A czas, jaki upłynął od ostatniego zmechanizowanego natarcia Rosji, jest znacznie dłuższy, niż mogłoby się wydawać. Podczas wywiadu dla kanału YouTube Army TV Ukrainy oficer łączności 57. Samodzielnej Brygady Zmotoryzowanej Piechoty Ukrainy Rusłana Bohdan ujawniła, jak zła stała się sytuacja rosyjskich sił pancernych w Wowczańsku. Zmechanizowane natarcia są niemożliwe od lata, przynajmniej ostatnim razem, gdy widzieliśmy tutaj próbę zmechanizowanego natarcia. Bohdan powiedziała, że ostatni raz było to latem, kiedy Rosja po raz pierwszy zaczęła próbować przekształcić Wowczańsk w część strefy buforowej, której nadal nie zdołała stworzyć ponad 6 miesięcy później. Bohdan dodała, oczywiście drony zatrzymują ich wszystkich, więc używanie pojazdów tutaj jest nieskuteczne. BTR nic z tego nie działa do przemieszczania piechoty i samochody też niewłaściwie. Drony zabiły szansę Rosji na przeprowadzanie zmechanizowanych natarć w Wowczańsku. W artykule z 2 lutego United 24 Media nazwało skuteczne wykorzystanie dronów przez Ukrainę zdalnie sterowaną rewolucją. Jak podawało medium, Rosja została zmuszona do porzucenia swoich czołgów z powodu sytuacji takich jak te w Wowczańsku, a sytuacja stała się dla Rosji tak zła, że analitycy w kraju zachęcają obecnie do całkowitej zmiany doktrynalnej w wojsku. Według Defense Express muszą minąć czasy, gdy czołgi stanowiły trzon rosyjskiej ofensywy. Analitycy twierdzą, że Rosja musi spróbować dogonić Ukrainę na froncie pojazdów bezzałogowych, ponieważ czołgi wraz z pojazdami opancerzonymi często są niewiele więcej niż siedzącymi kaczkami dla ukraińskich dronów FPV. Liczby mówią same za siebie. Mamy dwa zestawy liczb. Jeden zestaw z portalu 1945 i drugi, który pochodzi bezpośrednio od samej Ukrainy. Ten pierwszy mówi, że wojna Rosji w Ukrainie kosztowała Kreml oszałamiające 4300 czołgów i 8700 opancerzonych bojowych wozów piechoty. Oczywiście nie dotyczy to wyłącznie sektora Wowczańska. Te straty obejmują całą wojnę, choć dają pewien wgląd w to, co stało się z Rosją, involved chance to force its use of infantry on assaults on the city. Dla tych, którzy już znają liczby, które Ukraina udostępniała, liczby 1945 mogą wydawać się nieco niskie, choć nadal są ogromne. Powód jest taki, że portal zaczerpnął swoje dane z Oryx, czyli platformy wywiadu open source, która liczy stratę tylko wtedy, gdy istnieją fotograficzne lub wideodowody wystąpienia tej straty. Sam Oryx zastrzega, że rzeczywista liczba rosyjskiego sprzętu, który został zniszczony lub w inny sposób utracony, jest znacząco wyższa niż to, co jest w stanie zarejestrować, co wskazuje, że są jeszcze tysiące czołgów i pojazdów opancerzonych, które zamieniły się w dymiące wraki na ukraińskim polu bitwy.
W tym miejscu pojawia się ukraiński Minfin. Twierdzi on, że Rosja faktycznie straciła ponad 11 600 czołgów i prawie 24 tysiące opancerzonych wozów bojowych od czasu, gdy Putin rozpoczął inwazję. Ministerstwo próbowało też oszacować koszty finansowe tych strat, sugerując, że Ukraina zniszczyła rosyjskie czołgi o wartości ponad 18 miliardów dolarów oraz pojazdy opancerzone o wartości około 14,3 miliarda dolarów. Nie jest jasne, jak dokładnie ministerstwo mierzy straty Rosji, ale biorąc pod uwagę zastrzeżenie Oryx, nawet pesymista musiałby założyć, że skala strat Rosji znajduje się gdzieś pośrodku między liczbami Oryx a liczbami Ukrainy. To wciąż oznacza tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy jednostek pancerza zniszczonych w ciągu 4 lat. Nagle staje się o wiele jaśniejsze, dlaczego Rosja nie ma czołgów i pojazdów opancerzonych, które mogłaby przeznaczyć na ataki na Wowczańsk. Przejście Rosji na ataki wyłącznie piechotą jest najprawdopodobniej bezpośrednią konsekwencją tych strat. Ale zanim przejdziemy do tego, jak bardzo te ataki zawodzą, pojawiła się jeszcze jedna bardziej ironiczna konsekwencja unicestwienia rosyjskich sił pancernych przez Ukrainę. We wrześniu 2025 roku iStories opublikowało interesujący materiał, w którym wskazało, że Rosja straciła znacznie mniej podczas lata 2025 roku niż w poprzednich latach inwazji Putina. Prawdopodobnie rozpoznasz, że jest to mniej więcej czas, gdy Rosja zaczęła używać małych grup żołnierzy do infiltracji ukraińskich miejscowości. I to jest wskazówka, dlaczego Rosja traciła mniej sprzętu. Nie wynikało to z jakiejś genialnej strategii. Wysyłanie żołnierzy pieszo bez pancerza to pewny sposób, by tych żołnierzy zabito. Rosja traciła mniej sprzętu, jak stwierdzono w materiale, ponieważ nie ma już sprzętu, który mogłaby wysłać na wojnę. Istnieje oczywiste wyjaśnienie spadku strat rosyjskich pojazdów opancerzonych. Są używane znacznie rzadziej, powiedziano we wrześniu. To zaczęło się jakiś czas temu. Pod koniec 2023 roku, po utracie setek sztuk sprzętu w pobliżu Awdijiwki, rosyjska armia przestała używać tam masowo czołgów i transporterów opancerzonych i przeszła na taktykę szturmów piechoty. Druga część tej wypowiedzi jest interesująca. Choć Rosja ostatecznie zajęła Awdijiwkę, wydaje się, że zastosowała podobną strategię do tej, którą teraz widać w Wowczańsku. To, co zaczęło się jako zmechanizowane natarcia, musiało się skończyć, ponieważ zaczęło brakować pancerza. Rosja następnie przeszła na taktykę szturmów piechoty z konieczności w Awdijiwce i innych miejscach. To zadziałało, ponieważ te szturmy miały miejsce na tyle wcześnie w wojnie, że Rosja miała jeszcze sprzęt do wykorzystania. Mimo że Rosji ostatecznie zaczęło brakować pancerza, zniszczone czołgi i pojazdy wyrządziły wystarczająco dużo szkód ukraińskim pozycjom obronnym, by piechota mogła wejść. Ale to nie dzieje się w Wowczańsku. Rosyjski pancerz został zużyty znacznie szybciej, a piechota atakuje pieszo. Ale strategia Rosji drogo kosztuje Putina i jego wojsko.
Zanim zagłębimy się w liczby, powinniśmy zauważyć, że Rosja dokonuje pewnych ograniczonych postępów w Wowczańsku, zgodnie z komentarzami Bohdan dla Army Fiels. Czy jest jakiś postęp? Czy wróg muzyka się porusza? Pyta Bohdan. Tak, rzeczywiście się poruszają. Tak, rzeczywiście są zmiany. Szara strefa się rozszerza. Jednak dzieje się to kosztem ogromnych strat. Trudno sobie wyobrazić uzasadnienie tych strat. A ogromne to idealne słowo, by tego użyć. Według Euromaidan Press Rosja spędziła ponad 600 dni prowadząc nieustanne ataki na Wowczańsk od maja 2024 roku. Medium twierdzi, że te ataki kosztowały Rosję ponad 15 tysięcy żołnierzy. Dla kontekstu to około 25 żołnierzy dziennie od początku ofensywy, co idealnie pasuje do strategii Rosji, polegającej na wysyłaniu małych oddziałów piechoty do ataków na Wowczańsk pieszo. Niektórzy z tych żołnierzy dokonują drobnych przełamań, co pozwala im działać w szarej strefie, o której wspomina Bohdan, ale większość dzieli ten sam los, co rosyjski pancerz, zostają skoszeni przez ukraińskie drony. Kolejne dowody wspierające tę liczbę strat pochodzą z RBC Ukrainy. Jeśli pomnożymy 25 dziennych rosyjskich strat przez 30, aby uzyskać przybliżoną wartość miesięczną, otrzymamy 750 strat miesięcznie. Czasami liczba jest znacznie wyższa. W sierpniu, jak podaje RBC Ukraine, Rosja straciła prawie 1200 żołnierzy, z których wielu zginęło z rąk 71. Brygady Desantowo-Szturmowej Ukrainy. Rosja kontynuuje tę drogę. Będzie znacznie gorzej. Ograniczony sukces, jaki Rosja odniosła, zależał od przypadku, co sprowadza się do przemycania garstki żołnierzy za linię, gdzie czekają na posiłki, które mają nadzieję otrzymać, zanim pojawią się ukraińskie drony. A to wynikało z zimy. Konkretnie zamarznięte rzeki w sektorze Wowczańska usunęły barierę, która wcześniej uniemożliwiała większej liczbie rosyjskich żołnierzy atakowanie pieszo. Wiktor Trechubow, szef Wydziału Komunikacji we Wspólnej Grupie Zadaniowej Sił Ukrainy, wyjaśnia rolę, jaką odegrały zamarznięte rzeki i dlaczego ta rola nie jest już powodem do obaw. Biorąc pod uwagę, że rzeki przez pewien czas pozostawały zamarznięte i nie stanowiły takiej przeszkody, jak wcześniej, wróg w pełni wykorzystał ten okres. Trechubow mówi, że ten okres się skończył przynajmniej na razie, a Ukraina nadal utrzymuje południowe i wschodnie obrzeża Wowczańska, podczas gdy rosyjskie oddziały piechoty giną w swoich atakach. Co więc oznacza to wszystko dla Rosji? W Wowczańsku Rosja nadal ma znaczącą przewagę w sile żywej w sektorze Wowczańska, jak podaje Euromaidan Press. Ale bez pancerza nie jest w stanie wykorzystać tej przewagi. Wysyła żołnierzy w małych oddziałach, ponieważ wie, że większe ataki zostałyby szybko zniszczone, czyniąc i tak już ogromne straty, jakie Rosja poniosła w Wowczańsku, wprost katastrofalnymi.
Taktycznie Rosja wprowadziła też kilka dużych zmian. W styczniu 2025 roku rosyjskie siły aktywnie walczyły z ukraińskimi żołnierzami w ruinach samego Wowczańska. Teraz Rosjan nie ma już w mieście. Dlaczego tchórzostwo napędzane brakiem pancerza? Dziś widzimy rosyjskich żołnierzy próbujących całkowicie ominąć Wowczańsk, co wygląda na ruch mający umożliwić im wejście głębiej w obwód charkowski. Podobnie jak w przypadku ataków na Wowczańsk, ten ruch nie działa. Ci, którzy próbują ominąć, nadal poruszają się pieszo, a to oznacza, że mogą zostać zniszczeni przez drony w ciągu kilku minut, gdy tylko zostaną zauważeni. Wowczańsk mógł stracić 90% swoich nadających się do zamieszkania budynków wskutek rosyjskiego wojskowego buldożera, ale serce i umiejętności tych, którzy bronią miasta, wciąż trwają niewzruszenie, a wszystko, co Rosja może zrobić, to zmuszać coraz bardziej osłabionych żołnierzy do atakowania miasta, którego już nie ma do zdobycia. I co gorsza, Rosja nie może już nawet liczyć na to, że zima przyjdzie jej z pomocą. Zamarznięte rzeki, które odtajały w Wowczańsku, obróciły się przeciwko siłom Putina w sposób nie do zmierzenia. Gdzie indziej, w Ukrainie, mityczny generał Zima wyrządza rosyjskiej ofensywie tyle samo szkód, co sama Ukraina. I jak zawsze dziękujemy za oglądanie.